Jutro będzie kazanie zachęcające gapiów, żeby wstąpili do szeregów zakonu czasów ostatecznych. Bo na razie stan jest taki, że na sto oddziałów przysłuchujących się Matce Bożej jeden wskakuje na front. A reszta na kocach siedzi i chce całe życie piknikować. Jest przekonana, że siedem dni to jest weekend. Ta armia ma gotowość bojową dwadzieścia cztery godziny. Nie wprowadzę żadnych firm ochraniańskich do ochrony, że o piętnastej kończymy dyżur i my są wolni. dwadzieścia cztery godziny bez firm ochrony, pod ochroną nieba. Przyjęcie do zakonu mariańskiego jutro dziewiętnasta dwudziesta. Przywozimy sobą zdjęcie, storczyk, świeca, jakiś ciuk do spalenia, napisać w domu wyznanie wiary, to dłuższe, żeby podpisać, żeby to szło sprawnie. Wiele pani obiecuje pomoc, powinna nam to pani Agatko iść spokojnie. Zobaczymy, co nam czas. Wszyscy zakonnicy, zakonnicy są obowiązani do kwiatka, bo to jest nasze święto partyjne. Nie licząc tych, to do zakonu, to ci mają, czy to rozumiecie, do medalionu to on ma dwa kwiatki, bo jeden medalion, a drugi przyjeżdża na, jako zakonnik, aby nie medalionu. Więc czekam, dzieci, na was. Proszę o wielki spokój, nie denerwować się, obsłużyć taką ilość ludzi nie jest prosto. Pani Agatka umieszcza na stronie internetowej telewizji, jakie grupy przyjeżdżają, kto tam podała, mamy. Zapisało się kolejnych siedmiu chętnych do nowicjatu. sześć tysięcy, dobrze, dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Katarzyna Z. Grzegorczyk, Socha, Anglia. Olga Z. Mateja, Libiąż. Monika Z. Pajka, Polska. Monika Z. Zalewska, Łuków. Danuta Z. Kostka, Słupsk. Agnieszka Z. Kopeć, Warszawa. Danuta Z. Kostka, Słupsk. Bractwo Dusz Czyśćcowych, jedna osoba. Joanna M. Kurland, Bad Eisel, Niemcy. Kalendarz Króla, jedna osoba, sto osiemdziesiąt. Gdzie to bardzo kiepsko, wołam o tysiąc, to idzie gorzej niż w zeszłym roku, sto osiemdziesiąt. To koniecznie macie i kalendarz, macie, mamy kalendarz, w jakim funkcjonujemy. Na kalendarzu świeckim jest ustawiony system kościelny.
Krucjata Wsparcia Europy. Tu nieźle idzie od paru dni, po kilka osób kapie. Wsparcie postpiątkowy o uratowanie Europy od islamu i przed rzezią islamską Europy. Trzy nowe osoby. Piotr M., Anna W., Kwiecień, Starachowice. Regina W., Gaweł, Wyszków. Post środowy o chlebie i wodzie za naszą ojczyznę Polskę i o intronizację. Trzy nowe osoby. Piotr M. Kwiecień, Anna W. Kwiecień, Starachowice i Regina W. Gaweł, Wyszków. Za te zapisy wielkie dzięki. Moi drodzy, Matce Bożej na to święto i Panu Jezusowi chcemy przynieść obraz. Jestem, która jestem. My pójdziemy na procesję. Pójdziemy nie za szybko. W tym czasie grupa techniczna z panem Grzesiem tu go już dzisiaj powieszą. Jest gotowy, przerobiony. Chcemy przynieść świętego Józefa. Ogromną dzieci figurę. Pójdzie on na swoje, na swoją działkę. Na razie zobaczy, poogląda, pozobacza mankamenty i dzieci. Na razie ma, wielu słuchaczy ma rację, że na razie nie ma co świętego Józefa prosić o pomoc, bo ksiądz go Piotr w dwustu procentach wykorzystuje. Bo dziś dostałem kolejną ofiarę na świętego Józefa, więc <laughs> na razie święty Józefie, ty wiesz. I jeszcze coś, aha, może być nasz Graal, kielich Bogu Ojcu. Może być, to zobaczymy, że damy go, moi drodzy, na chwałę Bogu Ojcu. Dziś oglądałem, Państwo wiedzą, Ducha Świętego, wykonujemy kielich Remiego, francuska kopia koronacyjnego kielicha królów francuskich. Mam już prawie dziesięć tysięcy. Wczoraj wpadła ofiara tysiąca złotych od ukochanej niewiasty. Przyjąłem z radością. Każdą ofiarę przyjmuję, bo cena tego kielicha sześćdziesiąt tysięcy złotych. Bo to jest wykonane wszystko od, od zera. Będzie srebrny, kamyczki i tak dalej. Jest on piękny, wierna kopia kielicha Remiego, kielicha królów francuskich. Dopełniłem, jeśli panowie powiedzą, gdzie położyli jest. Czasami noga cierpnie, jak źle się tu, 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 bliżej, tu bliżej. Tu. Dopełniłem obowiązku naszych, moi drodzy, relikwiarzy naszym świętym. Tu będzie jedny z nich, bo muszę mierzyć wielkościami. Taki relikwiarz do tych patronów seminarium. Przybyło ich pięciu, bo Bernardego mam na osiem centymetrów, więc mu musiałem kupić taką, taki relikwiarz, duży, mini monstrancja, ale będzie relikwiarzem, bo nie mam do czego włożyć.
I tu jeszcze dwa pozostałe, moi drodzy, dwa pozostałe relikwiarze, które będą naszym świętem. Kiedyś zrobię to uroczyste ich wprowadzenie. Oni już byli przywitani, a teraz z pełnym szacunkiem może się wyrobię technicznie na Chrystusa Króla. To i później na plebanię przenieście, tam połóżcie. Ofiarodawcom wszystkim Bóg zapłać, mamy ich pięć, radość moja. Moi drodzy, wielka. Też jeszcze widziałem kielich karany, który już dawno zamówiłem. Na razie mamy cztery tysiące na kielich karanych. To tam ukapiemy to do roku, uzbieramy. Także sytość naczyń liturgicznych jest dosyć duża u nas, więc Bogu za was bardzo, a bardzo yy, dziękuję. Dziękuję za wszystkie prace na pustelni, bo jak zobaczyłem, ileście pozrabiali, jaka piękna brama powieszona tu przy parkingu, jakie porobione cokoliki na tym, pomalowane. Dzieci, radość moja wielka, jak to jest wszystko pięknie pomyte. Tu gdzieś widziałem pana Grzesia, bo jest w pobliżu, zaraz tu przyjdzie. Panie Grzesiu, tu wejście do wieczernika, żeby to ktoś mądry kersierem obmył. Otworzyć drzwi jutro, bo tam jak się zrobi wilgno, tam jest zielono, więc tu jest zawsze ślisko, żeby dojść do białego. Tylko tu wejście, odcinek do schodów i tu wejście. Tylko myć od wewnątrz, nie na szybę, bo zaś tu było to w lecie. Żeby było bezpiecznie. Porozbijane są wszystkie namioty. Czekamy na was. Wymyte wszystko, wycyzelowane. Dzieci, pachnie. Robią się już koła młyńskie do kręcenia na wodę, bo jak czasami będzie padało, to będzie woda, będzie nam to robiło szum, et cetera. Jutro świętemu Józefowi zrobimy systemem komunistycznym piękne ozdóbki, przyjedzie dwadzieścia pięknych, wygniecionych, dużych waz, nasadzimy wysokie krzewy, obok obsadzimy pięknie. Nie wiem, ile one wytrzymają, to zależy już od nas, naszych kus, bo im nie dam rady, będzie musiał Pan gdzieś coś tam wymyśleć, jakąś siatkę dać, cokolwiek, bo te nasze gwiazdy po prostu dumnie spacerują po całym świecie. Wożone jest drzewo na zimę, bo widziałem też, za to wam wszystko, dzieci, dzięki. Trwa modlitwa różańcowa, idzie cerowanie kap, yy, idzie, to to się niesie, baldachimu. Więc panie i panowie, wielkie dzięki za wszystko. Tyle moich ogłoszeń. Miałem skończyć pół do, ale kazanie mnie rozkręciło, bo tam bym mówił dużo dłużej. Dzisiaj tylko mam ustawiony czas. W tej chwili odsłonię Pana Jezusa. Pani Ania tu siedzi, ale nie prowadzimy modlitwy. Dobrze, aniołku? Bo w tym czasie, no, pójdzie transmisja, nic nie robimy. Będzie tu wymiana, wymiana o, o tego i idziemy sobie nie za szybko, idziemy, idziemy dłuższą drogą koło dzwonków świętego Jacka, No jakby tu panowie jeszcze coś czynili, no to my zaczekamy przed drzwiami, bo nie mamy innej możliwości technicznej, żeby dokonać wymianów obrazu. Jeszcze panie Grzesia, aby powiesić ten obraz Królowej Polski w niebo wziętej, pani Agatka pokazała mi to na desce, bo poświęcę obrazy, bo bym zapomniał. Widzicie, jak to wszystko Pan Jezus umie podpowiedzieć. Dzieci, przyszedł obraz taki sobie, to już Państwo prosili, żebym Królowa Polski w niebo wzięta ją zrobił i jeszcze znicze poświęcę. Bóg zapłać. Taki oto obraz na desce lub na płótnie. Królowa Polski w niebo wzięta. Pani Agatko, proszę położyć. Tu pokazuję, żeby sobie mieli to, co już jest, to świadczy już o nas. Poświęcam, moi drodzy, obrazy. Proszę, powstańcie. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Dominus vobiscum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui sanctorum tuorum imagines sculpti aut pignis non reprobas, ut quoties illas oculis corporis itu, ituemur toties eorum actus et sanitatem ad imitandum memoriale oculis meditemur, hanc quesumus imaginem in honorem et memoriam Beatissimae Virginis Mariae Matris Domini Nostri Iesu Christi, adaptate benedicere et sanctificare digneris et presta ut quicumque illa beatissimam Virginem suppliciter colere et honore studuerit illius meritis et obtentu et gratiam in presenti et aeternam gloriam obtineat in futuro, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, Sancti Deus per omnia saecula saeculorum, consekruje nasze świece, egzorcyzmuje, oremus. Deus, Domine Iesu Christe Filii Dei vivi, benedic candelas ista supplicationibus nostris, infunde eis Domine per virtutem Sanctae Crucis benedictionem celestem, qui replendas tenebrae humano generi tribuisti talemque benedictionem sinaculo Sanctae Crucis accipiant, ut quibus quumque accense sive positive fuerit discendat principes tenebrarum et contremiscat et fugiat pavidicum omnibus ministris suis ab habitationibus nec presumat amplius iniquitare aut molestare servientes, tibi omnipotenti Deo, qui vivet cum Deo Patre in unitate Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Ave, ave, ave.
Ave, Ave Maria.
Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Całego serca Bóg zapłać za piękną procesję. Dziękuję służbom technicznym za Jestem, która jestem to dzieło. Takie niuansiki wyglądają, bo musi, ma, musi naszych świętych u dołu widzieć. Pojawiła się nadzieja na miejsce przy tabernakulum, że mogą być bukiet kiciki kwiatku. Ja bym chciał kupić dwa takie same, nie wyższe niż dwadzieścia pięć centymetrów. O, Państwu pokazuję, już was uczę, nie? Tu miejsce na kwiaty przy Panu Jezusie. Z tyłu takie małe, wielomiesięczne. Bo Pan Jezus chce, żeby ołtarz ubierany był kwiatami. Dawałem na tabernakulum, ale moi panowie wymyślili przepis, że na tabernakulum się nie kładzie nic. Jest taki przepis u Nowowiejskiego, no i koniec, kwiaty poszły, ale dziś Matka Boża podsunęła myśl, będziesz dawał kwiatuszki do wysokości te tabernakulum z boku, a dwa takie małe. I ja pokażę Państwu, jakie to są kwiatki. Przy okazji, albo już do ręki wezmę, żeby internauci widzieli. Ten dzieci jest od Boga Ojca dwa miesiące, nie? Tylko wtedy trzeba kupować podobne. On pięknie to, nawet jak jest tam z tyłu za kwiatami, ładnie to wygląda. Bo zaś teraz już nie możemy przybliżyć świec bliżej, bo jest ornat, więc musi, mają miejsce z tyłu, ale bardzo ładnie wyglądają. Może być nawet tak, że damy podstaweczkę małe i to na dwóch by stało i to będzie takie piękna sześć kwiatów przy tabernakulum. Podpowiadam, jak ktoś ma pomysł, a chce ofiarować, ja tego nie będę kupował, musi mi przywieźć gotowe, bo bym zwariował. Pomysł pomysłem, a ktoś nie kupował. Już nie chcę tych pieniędzy. Rozumiecie, ale jest pomysł, dziś mi się urodziło na okwiatanie Sanctissimum. Nasz obraz jest po siedmiu przeróbkach. Podpowiadam palce prawej ręki już do błogosławieństwa. Mają złożone, Pan Jezus ma aureolę, Matka Boża ma sześć gwiazd roga, rogatych obok siebie, tułów Pana Jezusa wzmocniony, księżyc pod stopami, wąż wyłazi przydeptany uczciwie, więc sama moja, wszystkie te uwagi techniczne, ukochana pani artystka, w ciągu paru godzin pracy u nas, moi drodzy, poustawiała. Wewnętrznie ten obraz aż płonie we mnie. Jest ciepły, delikatny, subtelny. Jutro będzie msza święta lub o ósmej, lub w pół do dziewiątej. Najpóźniej o dziewiątej. Zależy to od pewnych układów. Możemy się umówić na wpół do dziewiątej, ale może być o ósmej. Umówmy się na wpół do dziewiątej. Jak wyjdę wcześniej, to się nic nie stanie, bo sobie porządki i dojdziecie. Godzina wpół do dziewiątej. A panowie lektorzy od ósmej czekajcie. Bo jak otrzymam wiadomość, załatwię wcześniej, no to będę wolny. Po prostu jestem sam na parafii, a są takie, Państwo wiedzą, przed świętami jest takie natężenia zdarzeń wokół pustelni, że po prostu trzeszczy wszystko. W związku z tym muszę pewne dopilnować i nie da się. A tak i tak przed uroczystościami mamy godzinę później mszę świętą, bo za, o ósmej byłam z urzędu, bo ona z urzędu, ale może więc umawiamy się w pół do dziewiątej, jak ja wyjdę wcześniej, to posprzątamy, poukładamy, nic się nie denerwować. Ale może być o dziewiątej. Wtedy czekacie pół godziny, bo to już zaznaczam od razu. Pana Grzesia proszę, żeby się później ze mną, zaraz jak wyjdę, skontaktował na sekundę, dobra? To są wszystkie ogłoszenia dzieci. Tak wygląda życie pustelniane. Tyle rzeczy, tyle wydarzeń. Dzięki waszym hojnościom, dzieci ofiarom, modlitwie, to nam to wszystko rośnie. Więc dziś Matce Bożej pokazuje nasze wielkie dzieło. Jestem, która jestem w Trójcy Świętej. Jakbyśmy zrobili mniejszy obraz, on by był, on jest na większe miejsce, no bo, bo nie widać napisu, ale my wiemy, o co chodzi, jest ustawione, mieści się technicznie. Jeśli byłby szaleniec na taki obraz z ramami, bo rama to połowę kosztów obrazu, to dwanaście trzynaście tysięcy, większy obraz jeszcze od tego i on byłby już naszym darem do seminarium. Bo przy tych pomysłach rodzą się różne pomysły. Będzie kolumnada przed seminarium, na tej kolumnadzie będą stali pięciu naszych świętych. Kleryków będą witali nasi bohaterowie. Jan Bosko, święty Maksymilian, święty Ignacy Loyola, święty Franciszek i święty Ignacy. Tak. Nie, i Bernard z Clairvaux. Piątka. I ta piątka będzie witała to wszystko ambitne plany. Choć jest dzieło dzieci tabernakulum nieskończone, bo teraz będę wołał o zwiększenie ofiar i pomocy, już ruszyłem z planem ołtarza. Za dwa miesiące wam przedstawię już na idealną koncepcję sześciometrowego ołtarza. Dopiero mając tą bazę, biorę specjalistów, no i siadamy nad wyglądem kościoła, kopuły. Od ołtarza będzie nam promieniowała. Ja już mam to wszystko w głowie, to wszystko dziś widzę. Cieszę się niesłychanie. Czy nam pozwolą na cześć Matki Bożej wybudować wieżę na sześćdziesiąt metrów? O taką będę walczył.
Na sześćdziesiąt metrów. Rozumiecie? Taki jest Matce Bożej oddać hołd w tym pomniku. Będzie jedna kopuła, mogą być trzy wieże, trzy nawy, to w zależności jak krawiec będzie krajał. Ale plan trzeba mieć, żeby Pan Bóg coś klepnął. Zaczynamy budowę kościoła od komina. Odwrotnie, od tabernakulum, od serca. Więc wy, wy jesteście szaleni, że musicie u, uwierzyć, no ja też nie mniej szalony. Jutro przyjedzie monstrancja Matka Boża, pięćdziesiąt tysięcy, mam na razie dwadzieścia pięć. Trzeba sobie jakoś radzić, bo w tej chwili Urząd Podatkowy mnie idealnie słucha, więc jakby mi dopłacili dwadzieścia pięć procent na kult dwadzieścia pięć tysięcy, bym się cieszył. Bo mnie we wszystkim ścigają, no to teraz bym... Wszystko, co robię, robię oficjalnie, podaję. Na wszystko, co zamawiam, mam kwitek, że jest płacony podatek. Rzadkość. Dziwią się artyści, jest to niemożebne, żeby ksiądz żądał. Tak, to płacimy. Tabernakulum trzysta tysięcy, siedemdziesiąt podatek. Co, ja mam to wziąć na sumienie? Powiedzcie mi, ja mam to wziąć na sumienie? Oni wszyscy ceny mówią może nie, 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 nie. Pokażcie twarz światu też. Jak mamy się bronić, mamy być czyści. Mogą nam opluwać, ale nie może być nic, co by nie było tak jak trzeba. To tyle moich ogłoszeń. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Panom lektorom Bóg zapłać, panu Rysiowi, panom, panom za piękne służenie. Jest tylko prośba, musi pan chyci strzała i dziesięć euro. No bo w trampkach iść koło Pana Jezusa i nieść światło, jakbym ci tak śmignął z lewej nogi, to byś gonił Gagarina w kosmosie. No bo, rozumiecie, w trampkach, w porciętkach, portki, jakbyś pan na wiszu na chłopie, dzieci, no to kto panu dał tą świeczkę? To ma być but, przy panie, a nie zbieraństwo. Nie muszą świeczki iść. A pan ciudrok, bo wie, że w trampkach nie idziemy koło Pana Jezusa, nie? A datku sobie włosy obetnij, bądź mężczyzną. Bo diabeł bardzo lubi długie włosy. Zawiązane na długie babskie włosy u chłopa. Babskie włosy na głowie chłopa, coś jest nie tak. Powtarzam, diabeł lubi długie włosy u chłopów.
Wybaczcie, ale to przy okazji, jak sobie idę i to dwa metry przede mnie idzie i ja widzę trampki koło Pana Jezusa. No to mi grzeje. Aż się spociłem. Jeszcze raz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pobłogosław Jezu drogi tym, co serca Twe kochają.